Siemaneczko, jestem Koksuk, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy z takiego jednego serwera Adrocraft. Mamy Eko i jest ze mną Frytyxx.
Siema.
No i tak. Ale mów głośniej, bo widzowie na tamtym odcinku chyba cię nie słyszeli.
Okej.
Jak widzicie, miałem zrobić reklamę serwa. Mówili, że mam zrobić reklamę serwa. Taką, więc robię taką reklamę serwa, nagram z niego coś. Ten słodki misiek to jest mój widz. Mój widz, taki słodki.
<laughs>
Taki słodki.
Dał ci suba i już słodki jest.
Poczekaj, poczekaj, nick. Słodki.
A ja też się tak nazwę.
Kondrat. O, widzicie? Słodki widz. Poczekaj. Widz. Dobra. Jak widzicie, mam youtubera.
<laughs> Jestem słodki miś.
On też jest youtubera. I ten <laughs> słodki miś. I dziś... No czemu on jest youtuber? On też jest youtuber. Dobra, i jak widzicie, mamy Eko, mamy swoją własną gildię youtuberzy. Idziemy na nią, dopiero właśnie... Tak. I to jest właśnie reklama takiego serwa. IP będzie oczywiście w opisie, czyli takie coś. adro.ench.pl.
Ja się jaram.
Nie ma nic w skrzynce. Diaksy.
Ale ty... O, sklep już jest dostępny.
Sklep? Po co ci sklep? I tak masz tego. Masz wszystkie kity mieć. Kit.
Alaż, drewal...
Kit.
Czekaj, gdzie są monety?
Nie mam dostępu do tej komendy.
Co? Ej, <laughs> ale fajne.
Jak widzicie, co?
Ej, ja idę po drewno i sobie kupię tą adromonetę.
Nie reklamuj serwu. Aha. Ha, ha, ha. Bardzo... Nie no. Bardzo... Nie. Dobra. I jak widzicie, co?
Jestem... Ej, patrzcie na mój nick. Fertaśna Ferta.
<laughs> Nagrywam. No nagrywam. Przywitaj się w ogóle. Już nagrywam. No dobra, <laughs> frytaśna fryta, matko. Jak można się tak nazwać?
Pytasz na pyta.
No, odpowiedział oczywiście Siemko. Musi być Siemko. I z małej litery Siemko. I siemanko.
Ej, nazwę się zaraz...
Ej, patrz. Ej, nazwę się, patrz. Szybko nazwę się... Nick. Wic. Elo. Wic koksuki. Kos.
KOKSUK 1-3.
<laughs> Nie, no dobra. Nick. Nick. KOKSUK 1 2. KOKSUK 1 2. Nie, no dobra. Nie masz żadnego. Dobra, ja to sobie ustawię. Ile ja nagrywam? Mało nagrywam. Ja zastopuję i idę zamknąć drzwi.
10 lat i jest z Małogoszcza, ma na imię Kuba Wiater. Jeżeli...
<laughs> Nie reklamuj tego.
A, ty to słyszałeś?
Tak, słyszałem wszystko. Włączyłem nagrywanie.
Mam adro końca.
Ej. Nie wiem, jak nazwę ten odcinek, ale kurczaczki chyba. Po co? Po co to się robi? No co? <laughs> Po co to się robi? Ej, mów głośniej, cię nie słychać.
Chodź na war PvP.
Nie, bo mi nie dasz... Youtubera mamy, więc nie dodamy.
Co, nie mam permisji na war PvP?
Co? <laughs> Dobra, ale oddasz mi ty.
Ej, nie mam permisji.
Mów głośniej, bo cię nie słychać, widzowie cię nie słyszą.
Nie mam permisji do war PvP.
To chodź na spawn. Nie, poczekaj. Kurczaczki. Teleportuję.
Dujcie do PvP, PvP, PvP. Nie no, dobra. A i mówię od razu, że jak będzie 5000 subskrypcji, to będę robił vloga na WF-ie. <laughs>
O?
Jak będzie 5000 subskrypcji, to zrobię vloga na WF-ie.
Jak będzie 1000.
A 1000 subskrypcji, to zrobię vloga na WF-ie.
Już rozmawialiśmy na ten...
Watch? To
Jaki Ewi? Czekaj.
jest war PvP chyba. Bye słodki misiek. Bye słodki... Ty słodki miśku jeden. Patrz. GM 0 rodzynek. Ha, ha! Nie mam dostępu do tej komendy. Nie mam permisji. No przeteleportowali cię do... O no, to jest war PvP. Nie. O no! Zginę! Zginę w pustym, tak, tak, sojusz, sojusz. Sojusz, słodki misiek, tak, sojusz.
Jestem głupi.
Ej, oni mają ze mnie soja. Tepaj się do mnie po prostu. I pokaż im soja, bo jestem w sojuszu z nimi. Tylko ona jedyna swe ciało wciąż wygina. Ojej, czemu ty masz takie eku głupie? Tylko ona. Ojej.
Policja.
Patrz. Drewno! I patrz, wiesz, że to się da niszczyć? <coughs> Kurde. Dwa serca. No weź se koksa. Ej, patrz, kit koks. Nie ma takiego zestawu kit koks. Zróbcie kit koks. Czemu tam jest ochrona? Ej, ochrona tu jest. Głupia ochrona, spadaj ochrona. A. Czemu on lata? Ma flya. Fly, fly. O, co to jest? Ej, patrz, co to jest. Co, czemu mnie tepnęli? No tam, przecież to było. No nie, no nie umiem parkura. No flyu to <laughs> przejdę. Mogę na fly
Tepam do ciebie.
T P A C.
Wyłączony. Ale szybko przechodzę. Jej, <laughs> mogę na fly, ej, pozwalają mi na flyu. Ty przechodzę. Ej, patrz, chyba to przejdę. Chyba to przejdę. Ej, najtrudniejszy poziom bez flya. Ej, chodź, tepnij się.
Przeszłem.
Tepnij się do mnie. Przeszłem. Najtrudniejszy klocek. Najtrudniejszy klocek. Ej, najtrudniejszy klocek. <laughs> Przeszłem do Ewi. Trzecie miejsce 32 diaks. 16 adrocoins. Ups.
<laughs> Rozwaliłem.
Ups. Ups. Ja nie chciałem. Gratulation. Dla misia. Misia, misia, misia. Słodkiego misia. Dla cyby. Cyby. 23,30. On ma GF1, kup 23,30. Jak nie da zawsze, to ja nie wiem co zrobię. Ej, patrzcie, tworzę parkour. Ej, <laughs> najtrudniejszy parkour, którego się nie da przejść. No jak ja to długo niszczę? No czemu ty to niszczysz? Ej, nie niszcz tego. I weź sobie diaksowe klocki. Zostawcie Boida. Nie ustawił Kuboida w ogóle. Dobra, widzowie. Nie, nie kończę, nie kończę, tylko chciałem coś powiedzieć. Wiecie, co chciałem powiedzieć? Że nie patrzcie na odcinek jakiś Survival Gamesów tam. Jeden jest taki.
Nie.
No mów głośniej, fryty, bo cię nie słychać. Już jest? Ej, już jest Kuboid.
Nie. Kuboid?
Jest Kuboid!
Nie, ja tutaj mam być.
Ja idę na F-home.
Ale tu
Chodź na F-home.
Ej, patrz, ja bez cheatów przechodzę to.
Ja przeszłem.
No może na flyu, jak spadnę, to na flyu, ale dalej to...
Ja przeszłem. Mi się nie cheatuj. Mi się i się. Mi drewno potrzebne. Ile łowiec? Używam speeda. Ej, on nie... Speeda. Pi, pi, pi. Jest.
<laughs> Chcę, żeby mi dali speeda 10, ale mi nie.
Nie wiem. Czemu ja...
Wiesz, co można robić?
Co?
Czemu te bloki się ruszają?
Jakie? Ja nie wiem, jakie bloki. A jakby co? Lucky bloki. Dobra, jakby... YouTuberzy, youtubera <laughs> mamy, więc nie dodamy.
Jak oni sobie stąd pójdą, to rozwalę całe diaksy.
Dobra, ale tam jest kuboid.
Kurde, ej, wytniesz to, co powiedziałem?
Nie.
Ty, ale oni to usłyszą.
Widzowie, ej, poczekaj, ja to wytnę taką magiczną sztuczkę. Widzowie, nie słyszeliście tego.
Nie.
Nie usłyszeli. Prawda, widzowie? Dajcie łapkę w górę, jeżeli nie słyszeliście. Ja z wami kończę. Nara!